Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w piątek 19 kwietnia. Nasz program rozpoczynamy od podania wyników produkcji i sprzedaży. Od poniedziałku do czwartku włącznie wyprodukowaliśmy ponad 1500 polonezów, zaś nabywców znalazło 1660 aut. W czasie, gdy nadajemy ten program, prezydent koncernu Daewoo Kim Woo-chung wraz z 10-osobową grupą doradców odwiedza nasze filie w Ciechanowie, Żurominie i Elblągu. W sobotę udadzą się do Ełku, Wyszkowa i Siedlec. Niedziela zaś będzie dniem odwiedzin warszawskich filii. Terminy następnych wizyt prezydenta koncernu w pozostałych filiach podamy w następnym programie. A teraz powróćmy do wydarzeń na Żeraniu. To właśnie tu trzy firmy Daewoo Motor Polska z Lublina, Centrum Daewoo i Daewoo FSO Motor po raz pierwszy zorganizowały konferencję prasową. Obecni na niej dziennikarze pytali głównie o bieżące trudności z Urzędem Celnym. Interesowały ich również możliwości rozwoju tych firm.
Na tę pierwszą wspólną konferencję przybyło ponad 80 dziennikarzy z prasy, radia i telewizji. Na pytania odpowiadali Chun Si-kyu, prezes zarządu spółki Daewoo Motor Polska z Lublina, Andrzej Tyszkiewicz, prezes Centrum Daewoo oraz oczywiście Jin Chul Sok, prezes Daewoo FSO Motor. Dziennikarzy najbardziej interesowały sprawy związane z Urzędem Celnym. Prezes Sok powiedział, że wskutek wstrzymania przez celników dostaw części Daewoo poniosło straty głównie z powodu zakłóceń w produkcji. Oprócz tego obniżone zostało zaufanie pracowników, dealerów i klientów do firmy. Spółka musi teraz nadrabiać opóźnienia.
And this issue gives us a lot of unrest and disturbance on running our full line.
Sprawy celne spowodowały wiele zakłóceń.
But more important loss for us.
Jednak dla nas najważniejsze jest zaufanie.
And this issue gives us a lot of unrest and disturbance on running our full line.
Zaufanie naszych pracowników, naszych dealerów, a przede wszystkim klientów na rynku do Daewoo oraz Daewoo do sfer rządowych.
Just start, and it'll take maybe one century, two century business in Poland.
Chcieliśmy dać naszym klientom nowe samochody, a tu na początku nastąpiło nieprzewidziane zakłócenie.
We'll have a lot of other issue in front of us comes up.
Teraz realizujemy wszystkie porozumienia, jakie zawarliśmy z rządem.
So I think every issue should be discussed, analyzed, and through both mutual confidence can be solved.
Nie chcemy iść do sądu. Wolimy pozostawić tę sprawę osądowi opinii publicznej, wierząc, że gdy rozwiążemy obecne problemy, zaufanie do nas wzrośnie, a nasze samochody będą się sprzedawały na rynku bardzo dobrze.
I think this custom duty problem also one of the issue among those kind of future lot of issue we can handle in the future.
Wyjaśniając zawiłości sytuacji związanej z rozmontowywaniem aut w Słowenii i transportu w częściach do Polski, pan Sok wyjaśnił, że opuszczając koreańską fabrykę samochody nie nadają się do jazdy, gdyż wymagają zainstalowania wielu dodatkowych elementów, które przesyłane są do Polski samolotem. W Korei montujemy około 40-50 tysięcy samochodów miesięcznie, z czego 2000 trafia do Polski.
Prezes SOK zapewnił, że rząd koreański nie daje Daewoo żadnych preferencji eksportowych. Dla koncernu nie ma znaczenia, czy samochody opuszczają fabrykę w całości, czy w częściach. Dostarczanie gotowych aut jest łatwiejsze i wygodniejsze. Janusz Woźniak, wiceprezes zarządu Daewoo-FSO Motor, powiedział, iż we wtorek odbyło się spotkanie przedstawicieli resortu przemysłu, handlu zagranicznego i Głównego Urzędu Ceł. Przyjęto stanowisko, z którego wynika, że montaż Nexi w Lublinie, a Espero i Tico w Warszawie będzie kontynuowany. Ostateczne decyzje w tej sprawie podejmie Komitet Ekonomiczny Rady Ministrów, którego posiedzenie odbędzie się w najbliższy poniedziałek, stwierdził wiceprezes Woźniak. Wiele pytań dotyczyło Poloneza w wersji sedan.
Czy Polonez Sedan w końcu ujrzy światło dzienne, czy też nie? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie jest takie, czy to jest prawda, że Państwo zaprzestaliście montowania silników Rowera w Polonezach i macie plany zastąpienia tego silnika jakimś silnikiem produkcji Daewoo?
About Atu matter, I announced during our dealers meeting, I think several weeks ago, we will start a sale from beginning of June.
Kilka tygodni temu na spotkaniu z dealerami powiedziałem, że Polonez w wersji sedan będzie sprzedawany od czerwca. W tej chwili produkujemy ich 25-30 sztuk dziennie. Mam nadzieję, że do końca maja na składzie fabrycznym uda nam się zgromadzić 1000-1200 tych samochodów.
For the time being, we are producing 25 or 30 vehicles per day.
A już od czerwca będziemy mogli produkować 200 Polonezów Atu dziennie.
So until end of May, we can build up about 1,000, 1,200 vehicles in our stock.
Prezes SOK powiedział, że przed seryjną produkcją ATU fabryka musi uporać się z trzema problemami. Pierwszym jest słaba jakość klapy bagażnika, miejsce pęknięć tylnej szyby. Drugi to brak nowych tłoczników umożliwiających masową produkcję. Trzeci zaś to nazwa samochodu. Odpowiadając na drugie pytanie, prezes SOK powiedział, że na Żeraniu nadal produkowane będą nowe Polonezy Caro z silnikiem Rowera. W tej chwili trwają negocjacje cenowe. Myślę, że nie powinno być większych problemów. Zaś Andrzej Tyszkiewicz, prezes Centrum Daewoo, powiedział.
Od 15 kwietnia rozpoczęliśmy już prowadzić operacje handlowe w imieniu firm Daewoo-FSO i Daewoo Motor Polska. Sprzedajemy samochody Polonez, części zamienne. Obejmujemy swoim zasięgiem wszystkie stacje obsługi, wszystkie salony, które wchodzą stopniowo do naszej organizacji. Będziemy zajmować się i marketingiem, będziemy zajmować się w przyszłości wszystkimi tematami, które kiedyś były prowadzone zarówno w Warszawie, jak i w Lublinie. Nie jest wykluczone, że w przyszłości zajmiemy się również elektroniką i tymi towarami, które będą importowane do Polski z Korei.
Sieć sprzedaży i obsługi składać się będzie ze 180 placówek byłej FSO i 50 stacji fabryki lubelskiej oraz punktów sprzedaży Tico. W około 250 placówkach będzie można kupować samochody, a w 500 naprawiać je, stwierdził prezes Tyszkiewicz. W punktach tych też będzie można kupować i naprawiać polonezy. Sieć ta jest obecnie weryfikowana i dostosowana do wymogów koreańskich.
Roman Zieliński od 46 lat pracuje w naszej fabryce, a jak sam mówi, 20 lat przepracował w jednym budynku. Przez minione lata przeszedł przez prawie wszystkie stanowiska w służbie oceny jakości samochodów. Dziś, choć jest już na zasłużonej emeryturze, na pół etatu pracuje w swoim macierzystym zakładzie.
Roman Zieliński pracę w żerańskiej fabryce rozpoczął w 1950 roku, kiedy to jeszcze nasz zakład nosił nazwę Fabryka Samochodów Osobowych w Budowie. Wówczas jego praca polegała na współorganizowaniu odcinka doświadczalnego, montowaniu urządzeń potrzebnych do uruchomienia produkcji samochodów. A oto jak pan Zieliński wspomina swoje początki w zakładzie i pierwszą produkcję samochodów Warszawa M20, a później produkcję następnych modeli aut.
Trudna i ciekawa to była produkcja, bo ten montaże, później sami żeśmy produkowali, toru objazdowego nie było. Jazda samochodami odbywała się do Jabłonnej i z powrotem przez Las Chotomowski, bardzo psi, nawet na grzyby tam się wyjeżdżało. W tym samym czasie na torze były robione prace budowlane, a na samym środku toru rósł las i tu zbieraliśmy zawsze rano grzybki. Ale wracając do samochodu. Samochody najpierw M20, te stare Pobiedy Warszawa, potem była zmiana silnika, potem była zmiana karoserii na 220, 222, 224, 23, potem był kombi, no i po ostatnim była zmiana silnika na S20, 21. Chcąc mieć prądnicę i rozrusznik, musieliśmy zrobić absolutnie pełne oprzyrządowanie do produkcji rozruszniku i sami uruchomić w Świdnicy. Dalej to była syrena. Syrena, którą rozpoczęliśmy z panem profesorem Panczakiewiczem, to już ja w tym brałem mniejszy udział, bośmy tylko odbiór sam, natomiast pan profesor Panczakiewicz robiliśmy na obecnej wzorcowni, tam znaczy robili budę, ale to była taka buda drewniano-metalowa, dach był ze skaju i to wszystko pojechało na targi. To zostało przyjęte pozytywnie, w związku z tym dostaliśmy akces, placet na robienie syren i zaczęło się robić, ale już niestety inną syrenę, blaszaną, niedrewnianą, ze wszystkimi elementami klepanymi niestety młotkiem, poza błotnikiem przednim i tylnym, który był z samochodu Warszawa.
Kawałek drzwi, to była też Warszawa, ale dach, boczki, tamte inne elementy, wszystko było klepane. Po Syrenie też był Fiat. I Fiat wszedł w roku 67, 68, to już była po przesunięciu Warszawy do zakładu byłego WZN, zakładu numer 1. Tu uruchomiliśmy właśnie na zakładzie 2, który przedtem nazywał się 1, dlatego mi się te cyferki tak mylą. Uruchomiono Fiata. No i to samochód, to już jest samochód nowoczesny, zupełnie inna klasa, inne wymagania, inne kierunki badań, działania i tak dalej. Także to był duży postęp w technice, bardzo duży. Uruchomienie oczywiście bardzo żmudne, kłopotliwe i trudne. Uruchomienie elementów u naszych kooperantów, nie tylko u nas, bo tak część żeśmy tłoczników robili, część żeśmy kupili, część urządzeń żeśmy też dostali, znaczy dostali, kupili, a część sami urządzali tutaj. Niemniej to był olbrzymi postęp, szczególnie u naszych kooperantów, bo weszły nowe surowce, nowe materiały, od nas wyszła nowa jakość. My byliśmy zawsze fabryką, która nie tylko robiła samochody osobowe, ale myśmy byli zawsze tak jak w samochodach Warszawa, żeśmy przecież produkowali samochody sanitarki. Fiat się zazębił z Polonezem, bo to równolegle było. Z tym Polonezem była to tyle kłopot, że nie bardzo mieliśmy zgodę na jego robotę, na jego produkcję. Więc to się jedno na drugie nałożyło. No ale niemniej ten Polonez tak z biedą, to może nie z biedą produkcyjną czy jakościową, bo to już było nie też znów trochę postęp, inna jakość, inne żądania. Samochód większy, cięższy, prawda, i wymagał też nieco innego spojrzenia. Nadal się robi różne usprawnienia, udogodnienia i ten samochód w swojej klasie, jako tym bardziej, że u nas on jest chyba najtańszy, bardzo, bardzo wielu ludzi, którzy zajmuje się różnymi usługami, handlem czy jakim takim, właśnie korzysta z Polonezów.
Będąc na emeryturze, pan Zieliński dalej pracuje w służbie jakościowej, choć charakter jego pracy uległ zmianom.
No teraz to się zajmuje uporządkowywaniem i pisaniem, to się kiedyś nazywało instrukcje, dzisiaj mamy procedury wchodzące, regulujące zagadnienia właśnie oceny jakości, oceny organizacji służb jakościowych na poszczególnych zakładach, wydziałach, czy też nawet bezpośrednich kontrolerów.
Za swoje 46 lat pracy w fabryce był wielokrotnie nagradzany i odznaczany. Wśród otrzymanych odznaczeń bardzo sobie ceni złoty medal za długoletnią pracę. W życiu prywatnym, jak sam mówi, trochę pisze, struga i zajmuje się wnukami.
Nad naszą filią w Nysie powiewa już flaga nowej firmy Daewoo-FSO Motor. Uroczystości z tym związane odbyły się w środę. Dziś specjalnie dla widzów naszej telewizji relacja z tego wydarzenia od naszego korespondenta.
Przy pięknej wiosennej pogodzie w dniu dzisiejszym w Zakładzie Samochodów Dostawczych w Nysie odbyła się uroczystość inaugurująca powstanie spółki Daewoo-FSO Motor. Wśród zaproszonych gości, jacy wzięli udział w uroczystości, byli przedstawiciele władz miasta z burmistrzem i przewodniczącym Rady Miejskiej na czele, a także przedstawiciele miejscowych zakładów pracy, szkół, wojska i innych instytucji. Na wstępie dyrektor zakładu w Nysie, a zarazem członek zarządu spółki Daewoo-FSO Motor Marian Smutkiewicz przypomniał historię i poszczególne etapy rozwoju zakładu oraz zapoznał zebranych z działalnością i możliwościami produkcyjnymi koncernu Daewoo. Głos zabrał także koordynator Daewoo w Nysie, pan J. Park, który podkreślił historyczne znaczenie dzisiejszej uroczystości, która jego zdaniem ma przełomowe znaczenie dla rozwoju zakładu i całej polskiej motoryzacji. Po zwiedzeniu przez gości hal produkcyjnych z licznym udziałem załogi przy dźwiękach orkiestry odbyła się właściwa uroczystość zmiany flag, której dokonali przedstawiciele załogi w osobach pracowników z najdłuższym i najkrótszym stażem w zakładzie. Od tej chwili długa, po 15-metrowa flaga z napisem Daewoo-FSO stała się symbolem nowego kierunku w działalności zakładu samochodów dostawczych w Nysie. Dla telewizji Daewoo-FSO w Warszawie z Nysy mówił Zbysław Wróbel.
Postaramy się częściej informować Państwa o tym, co dzieje się w naszych filiach. A przed nami skrócony weekend, gdyż w najbliższą sobotę pracujemy. Wszystkim weekendowym solenizantom, Agnieszkom, Adolfom, Czesławom i Feliksom składamy życzenia tak samo ciepłe i słoneczne, jak zapowiadana przez synoptyków aura na najbliższe dni. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie. Do zobaczenia w poniedziałek.